Cześć, jestem Pawlix i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zainstalować tekstur packa do Minecrafta, czyli po prostu inny wygląd teksturek. Jeszcze zanim przejdziemy do poradnika, chciałbym przypomnieć o zostawieniu subika z dzwoneczkiem, by nie przegapić nowych filmów oraz łapkę w górę, jeśli filmik Wam się spodoba. Więc przechodzimy do poradnika. Wchodzimy sobie na stronkę plantminecraft.com, też w opisie, znaczy się powinien być. Klikamy sobie teraz Texture Packs. Teraz sobie szukamy jakiegoś tam texture packa. Instaluję sobie <clears throat> na przykład weźmiemy sobie tego. Download Windows Mediafire, OK. Tu każde okienko, które wyskoczy przy pobieraniu, to lepiej zamknąć. Dobra, zapomniałam, musimy mieć jeszcze WinRara. Rozpakować ten plik. I wchodzimy na stronkę WinRAR, tu jest link. Wybieramy 32-bitowy lub 64-bitowy. Jak to sprawdzić? Wchodzimy sobie tutaj, wpisujemy system i informacje o systemie. Mamy tutaj typ systemu x64, czyli ja wybieram 64-bitowy, ale nie będę tego instalował, bo WinRAR już ma. Teraz, gdy to już zainstalowaliśmy, można przerzucić sobie na pulpit. Teraz otwieramy Minecrafta.
A few moments later.
Tworzę sobie szybko świat do tego poradnika. Teraz klikamy Escape, wybieramy opcję Resource Pack, czyli paczki zasobów po polsku. Teraz klikamy Open Pack Folder. Teraz tutaj z pulpitu przerzucamy